Samsung Bespoke A I Jet Ultra to absolutny top w kategorii odkurzaczy bezprzewodowych. Producent obiecuje gigantyczną moc, topową efektywność oraz, co najciekawsze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wbudowaną sztuczną inteligencję. Czy ten flagowiec za pięć i pół tysiąca złotych faktycznie rewolucjonizuje sprzątanie? Sprawdziłem, jak radzi sobie z wyzwaniami i u nas w studiu, i w domu, gdzie walczył z kurzem, piachem i sianem, który mój królik lubi zostawiać w stałym mieszkaniu. Dzień dobry bardzo. Samsung stawia sprawę jasno. To jest najmocniejszy odkurzacz z mocą ssącą sięgającą czterystu watów. Z mocą ssącą w odkurzaczach jest dość zabawnie, bo ktoś podaje ją w watach, ktoś w paskalach, a ktoś inny nie podaje jej w ogóle. Niemniej, nie wchodząc w takie rozważania, testowany Bespoke A I Jet Ultra to potężna maszyna i na papierze, i w rzeczywistości, o czym trochę jeszcze Wam opowiem. Trzeba przyznać, że ta moc robi wrażenie, zwłaszcza wsparta przez A I. Sztuczna inteligencja ma za zadanie inteligentnie dopasowywać tryb pracy do sprzątanej powierzchni, co widać zwłaszcza w reakcji na dywany o dłuższym włosiu. Rzecz działa szybko, sprawnie dopasowując sposób pracy odkurzacza do sprzątanej aktualnie powierzchni. Wspomnę tu jeszcze, zanim przejdziemy dalej, o stacji czyszczącej. Otóż takowa jest w pudełku z odkurzaczem, a jej zadaniem jest opróżnianie pojemnika na kurz wygodnie i higienicznie. Wszystko działa tu automatycznie, po skończonym odkurzaniu odkładamy sprzęt na stację, a ta odpala cykl czyszczenia i cyk, myk, pyk, odkurzacz jest czysty i gotowy do dalszej pracy. A wszystko to, i to jest naprawdę super, bez ani jednego pyłka, ani drobiny kurzu unoszącej się w powietrzu, jak przy klasycznie rozwiązanych patentach na opróżnianie zbiornika na kurz. W tym odkurzaczu zanieczyszczenia wpadają do worka umieszczonego w stacji, który opróżnia się co około trzy miesiące. Wspomniałem o mocy oraz stacji czyszczącej, to teraz przyjrzyjmy się, co ten odkurzacz potrafi i co producent upakował do pudełka. Mamy tu czas pracy do stu minut na jednym ładowaniu, a realnie spokojnie ponad godzinę sprzęt działa aż miło. Mamy też dwie baterie, większą i mniejszą, świetnie sprawdzającą się choćby do odkurzania samochodu. Tu doprecyzujmy, że odkurzanie na dużej baterii trwa do stu minut, a mniejsza pozwala na pracę urządzenia do sześćdziesięciu minut. Dalej mamy pięciostopniową filtrację z filtrem HEPA i szereg świetnie przemyślanych końcówek. Elektroszczotka Active Dual, która zapewnia skuteczne odkurzanie każdej powierzchni, w tym dywanów oraz wykładzin. Znajdziemy tu miękki wałek, który zbiera drobny kurz z twardych podłóg i nylonowe włosie usuwające sierść i inne zanieczyszczenia z dywanów i wykładzin. Cieszy też oświetlenie L E D, bardzo skuteczne, oraz wsparcie trybu A I, który automatycznie dostosowuje moc ssącą i obroty szczotki. Elektroszczotka Slim L E D A I do podłóg twardych, również wyposażona w oświetlenie L E D i również pracująca w trybie kontrolowanym przez A I. Specjalistyczna mini elektroszczotka Pet Tool Plus, która skutecznie usuwa sierść zwierząt z dywanów, wykładzin, sof, łóżek czy z czego tam akurat potrzebujemy. Wykorzystano tu gumowy wałek z włosiem, który świetnie zbiera nawet cienką i krótką sierść, taką Atmosferyczną, jak sierść zająca, który mi biega po mieszkaniu. Co ważne, sierść się tu nie plącze, bo mała płytka w szczotce potrafi ją przeciąć, więc no nie musimy sierści odplątywać ręcznie. Nie zapominajmy o technologicznych przewagach, jak łączność Wi-Fi i integracja ze SmartThings. To o tyle ważne, że na wyświetlaczu odkurzacza mogą pojawiać się na przykład powiadomienia o przychodzących połączeniach. Gadżet, dodatek, ale jakże miły, jakże przyjemny. No dobra, co z tym A I? Czy to tylko marketingowy chwyt? Nie. I nie, nie wiem, jak to dokładnie działa. Liczy się dla mnie jednak to, że działa to świetnie, a różnice w pracy odkurzacza w innych trybach oraz w trybie A I widać wyraźnie. Aby aktywować pełne możliwości A I, konieczne jest sparowanie sprzętu z aplikacją SmartThings. Otrzymujemy wtedy szereg smart funkcji, takich jak autodiagnostyka i automatyczne dostosowanie mocy do podłoża. Nie zagłębiałem się w algorytmy odpowiedzialne za analizowanie sprzątanej powierzchni, ale faktem jest, że ten odkurzacz na dywanie wkręca się na topowy performance, to słychać i czuć, a na twardych podłogach, dość w zasadzie czystych, pracuje subtelnie, a przy tym naprawdę skutecznie. Czy ten tryb musi się nazywać trybem A I? Nie wiem. Pewnie tak, znak czasów. Dla mnie jednak może go producent nazywać jak tam sobie wymyśli, ważne, że działa to doskonale. Mówiąc bez ogródek, Samsung Bespoke A I Jet Ultra to jeden z najskuteczniejszych odkurzaczy na rynku. Serio, dawno nie miałem na testach tak dobrego sprzętu. Sprzętu, do którego nie mogę się przyczepić, bo mając na uwadze skuteczność sprzątania, nawet cena tego modelu nie przeraża. Jasne, jest drogo, ale jest super, turbo skutecznie. Tak, skuteczność zasysania jest absolutna. Psia sierść, kurz, piach, a nawet siano. Ten odkurzacz połyka dosłownie wszystko, doskonale radząc sobie zarówno z twardymi podłogami, jak i dywanami. Tu widzicie, co tam odkurzacz odkurza na naszych studyjnych podłogach. A jest jesień, błoto tu i ówdzie, liście leżą na chodnikach. No wnosi się tego do biura trochę pod butami i Samsung Bespoke A I Jet Ultra na miękko sobie z tym wszystkim radzi. O skuteczności mogę się wypowiadać jedynie w superlatywach, ale wymyśliłem sobie wadę, o której wspomnę. Mowa o rozmiarze elektroszczotek, które są dość wąskawe. Szkoda, bo gdyby były nieco szersze, sprzątanie trwałoby krócej. Z drugiej strony fakt, że nie są to super szerokie szczotki, przekłada się na świetną zwrotność i łatwość manewrowania pod meblami. Innymi słowy, nie ma róży bez kolców. Prawie koniec, więc kilka słów o jakości wykonania. Tak, wiem, no, dziwne. Na koniec o materiałach. Uznałem, że zmienię tu nieco chronologię, pobawię się konwencją, bo dawno nie miałem w łapach sprzętu tak efektywnego, tak dobrze zaprojektowanego i jednocześnie tak zwykłego. Nie zrozumcie mnie źle. Samsung Bespoke A I Jet Ultra to ładny odkurzacz. Estetyczny, wpisujący się w stylistykę producenta, ale to też sprzęt, który nie powstał dla designu. Design jest tu pokłosiem intuicyjności obsługi, praktyczności, racjonalnych decyzji projektowych. Jest ładnie, ale na wystawę nikt z tym odkurzaczem nie pójdzie. Brawa jednak za jakość materiałów. Plastiki są super, miłe w dotyku, wytrzymałe i świetnie ze sobą spasowane. I tu znowu widać zwrot w kierunku jakości podyktowanej praktycznością. Aj no, jak ja lubię takie podejście do projektowania sprzętu. Dobra, dwa szybkie oddechy.
Warto postawić na Samsung Bespoke A I Jet Ultra? Tak. To odkurzacz, który pod względem skuteczności, jakości wykonania i wygody obsługi zasługuje na najwyższą ocenę. Jest to urządzenie efektywne, świetnie wykonane, funkcjonalne, doskonale przemyślane. Niestety jest też drogie. Ale pamiętajmy, że pojęcie drogi to kwestia perspektywy. Mało tego, a jakby tak zapłacić dużo za sprzęt, za topowy sprzęt, który będzie nam służył kilka lat, będzie skuteczny i niezawodny, to no niezły pomysł, co? Nie oceniam. Oceniam za to sam odkurzacz i biję mu brawo, bo to w mojej ocenie jeden z najlepszych odkurzaczy pionowych na rynku. Spokojnie top trzy of all time.